Cześć, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w moim już szóstym filmiku e, Nauka z pomysłem, lekcje biologii. Dzisiaj porozmawiamy sobie na taki prosty temat, łatwy, grupy zwierząt. Wymienimy sobie wszystkie, bo jak wiemy, zwierzęta dzielą się na bezkręgowce i kręgowce. No i wymienimy sobie te wszystkie główne grupy. Teraz omówimy sobie kręgowce. Pierwszą grupą są ryby, płazy, gady, ptaki i ssaki, które dzielą się na stekowce, torbacze i łożyskowce. Teraz omówimy sobie bezkręgowce. Pierwszą grupą są parzydełkowce, płaźnice, obleńce, stawonogi dzielą się na owady i pajęczaki oraz skorupiaki, pierścienice i mięczaki, które dzielą się na małże, ślimaki i głowonogi. Dziękuję za uwagę. Jeżeli filmik Wam się podobał, łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. Możecie także zobaczyć inne filmiki, linki gdzieś tu będą się wyświetlać. No, do następnego filmiku.